Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie z Kancelarii Prezydenta drugiej Rzeczypospolitej Polskiej Jana Zbigniewa Potockiego. Szanowni Państwo, mam do przekazania kilka informacji, które są bardzo ważne i istotne. Po pierwsze, to, o czym nie wspomniałem w wcześniejszym filmiku, to fakt, że popełniłem pewien błąd i chciałbym Państwa za to przeprosić, ale uczymy się tej historii i cały czas patrzymy na to. Po pierwsze to to, że e, powiedziałem, że oczywiście powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym w Londynie rząd. E, jest to nieprawda. Dzisiaj mamy rocznicę, proszę Państwa, to co, o czym mówiłem, trzydziestego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku został powołany prezydent, e, nominowany prezydent Raczkiewicz na swój urząd. I od tego momentu najpierw we Francji, później w Londynie był cały czas rząd na uchodźstwie. Prezydent Jan Zbigniew Potocki jest prawowitym i legalnym, konstytucyjnym kontynuatorem tejże właśnie e, zmiany prezydenckiej e, dalej na uchodźstwie. Dalej nie mamy traktatu pokojowego e, i dalej jesteśmy jakby, e, nie ma czynności wojennych, ale jest, że tak powiem, stan wojny, bo nie ma traktatu pokojowego. I o to się między innymi to wszystko rozbija. Proszę Państwa, to wstępnie wydarzyła się duża klęska w Polsce. I wiemy to doskonale i wszyscy o tym wiedzą. To nie jest sprawa bobrów ani żadnych innych sytuacji. Pogodą sterują, po prostu najzwyczajniej sterują. Mamy być biednym narodem, biednym, ubogim, nie mającym niczego. Do tego właśnie doprowadzają, tak? I proszę Państwa, naprawdę wyrazy współczucia dla wszystkich powodzian, dla wszystkich tych, którzy ucierpieli w tej tragedii. E, Oczywiście to nie jest pierwsza i ostatnia, bo są już informacje, że według pewnych statystyk i wyliczeń i tego wszystkiego zapowiadają jeszcze na dwa tysiące dwudziesty piąty, że będzie powódź i tak dalej, i tak dalej. To powiedział jeszcze generał brygady w wypowiedzi swojej telewizyjnej. Naprawdę duży szacunek, panie generale, ponieważ to, co pan powiedział, to jest to prawdą. To jest dezinformacja, zatajnianie informacji, przekształcanie tego wszystkiego i z tym się zgadzamy jak najbardziej. Jest to celowe działanie, a chociażby potem tylko, przecież to, co powiedział pan, panie generale, mamy bardzo dużo zastępów Straży Pożarnej w Polsce. Mogli przyjechać naprawdę strażacy. Skoro mogliśmy wysłać strażaków do Grecji czy do Szwecji, to nie ma problemu, mogliby przyjechać na drugi koniec Polski i pomagać i ratować. Wcale nie jest potrzebne wojsko jakiekolwiek obce w tym momencie, żeby tutaj zadziałało. To w tej sprawie. Kolejna sprawa, sprawa to jest taka, że Będzie spotkanie w Pszczynie piątego października. I proszę Państwa, są bardzo dosyć mieszane uczucia i dostajemy telefony i to różnie jest odbierane, ponieważ jest to rocznica powstania, założenia urzędu w Pszczynie i spotkanie będzie piątego października. Kolejny rok, który trwa urząd. Z tym, że tylko urząd założył, dał zgodę na założenie i z dofinansowaniem prezydent. Więc skoro na prezydent jest tutaj pewnego rodzaju, moim zdaniem, nietakt w tym, że jest organizowane. Moim zdaniem, może moje zdanie może się nie liczyć, ale jako szefa kancelarii takie spotkanie powinno być zorganizowane z chwilą uwolnienia prezydenta. Dopiero. I można by było zorganizować przepiękną, dużą galę. Nie byłoby najmniejszego problemu. I myślę, że to spotkanie no jest naszym zdaniem troszeczkę nie na miejscu i jest takim nietaktem. Oczywiście jest jeszcze więcej nietaktu, chociażby niestosowna etykieta. Kancelaria prawdopodobnie, nawet jestem więcej niż pewien na sto procent, że po prostu nie będzie uczestniczyła w tym spotkaniu, dlatego że oficjalnie nie ma kancelarii na zaproszeniu. Także, szanowni Państwo, kto oczywiście chce, jak najbardziej nie wzbraniamy, każdy może uczestniczyć w tym spotkaniu. To jest Państwa wybór. Zrobicie Państwo jak uważacie, ale takie jest nasze zdanie w tej chwili i też moje, że nie powinno być tego spotkania na dzień dzisiejszy. Tym bardziej, że będziemy przed rozprawą i tutaj już oczywiście urzędnicy, niektórzy się rozhukali, poszli, zresztą, proszę Państwa, jest bardzo dużo spraw niejasnych do końca. Dlatego, że z chwilą zatrzymania prezydenta, no nawet już te pewne rozłamy gdzieś tam już były. Z chwilą zatrzymania prezydenta bardzo odsunęły się wszystkie urzędy i urzędnicy państwowi od kancelarii. I czy Państwo to tego chcecie, czy też nie chcecie, to jest mi naprawdę obojętne, ale prezydent namaścił mnie na szefa kancelarii, na dyrektora generalnego i szefa i, i sekretarza stanu, tak? I szanowni Państwo, e, odsuwanie się w tej chwili i robienie, tak to odbieram, no niestety, ale na złość, e, e, panowie kancelarzyści, jak to mówi pan z radia, który tak naprawdę prezydent już powiedział w swoich wypowiedziach, że Jest zdrajcą. Nie słyszeliśmy, żeby to odwołał. Są tylko jakieś domniemania i, i ktoś tam mówił, że nie, pan prezydent zadzwonił. Nie ma tego nagrania. Trudno, przykro mi, ale w ten sposób, e, że tak powiem, jest to jakby nie do końca honorowane. Więc dlatego, proszę Państwa, jeżeli e, jest samowola bardzo duża w tej chwili wśród urzędników, strona internetowa. E, Szanowni Państwo, mm, strona internetowa nie jest prywatną stroną. Nie wiem, czy to będzie widoczne, mam nadzieję, że tak. Jest dekret powołujący stronę internetową. Zresztą, proszę Państwa, tych dekretów mamy bardzo dużo. Dlaczego one nie są umieszczone na stronie internetowej dwa r p kropka info kropka p l? Komu zależy na tym, żeby to wszystko po prostu gdzieś tam zakopywać? Dlaczego tak jest? Wszystkie czynności, które są wykonywane ostatnio przez urzędników, są przeciw panu prezydentowi. Tak naprawdę jest to prywatny folwark. Prywatny biznes sobie ktoś zaczyna robić. Proszę Państwa, nie ma naszej zgody na to. Cytuję słowa dosłownie, tak? E, nie ma zgody kancelarii na prywatny folwark. Jeżeli mówimy, że trzeba wpisać do dziennika ustaw, to wpisujemy do dziennika ustaw. Nie ma czegoś takiego, że a kto to jest, a my nie wiemy, a nie wpiszemy, bo nie mamy zgody pana prezydenta. Szanowni Państwo, w tej chwili kancelaria jest nadrzędnym urzędem. W tej chwili wszyscy urzędnicy powinni się słuchać, jak nie ma prezydenta, kancelarii prezydenta. A w tej chwili odczuwam i mam takie wrażenie, że państwo robicie wszystko przeciw. Praktycznie po, już od kilku miesięcy, gdzieś od czerwca już praktycznie gdzieś słyszę, że trzeba kancelarię zmienić, wymienić, wyrzucić, a, że trzeba, że kancelaria nic nie robi, że kancelaria nie funkcjonuje prawidłowo i tak dalej i tak dalej. Ja się pytam, czyja to jest sprawka? Jeżeli jest rozłam między urzędami a kancelarią, to szanowni Państwo, zgody nie będzie w tym momencie. Mówię to wprost i biorę za te słowa odpowiedzialność. Dlaczego? Dlatego, że Państwo robicie państwo w państwie i robicie wszystko przeciw panu prezydentowi. I dlatego chciałbym tylko powiedzieć tak, że e, no właśnie, tak żeby to dobrze zafunkcjonowało. Kim wy jesteście Państwo? Dla kogo pracujecie? O co chodzi wam? Wszystko to, co w tej chwili jest czynione, doprowadza do tego, że suwereni się odsuwają, suwereni się okopują, nie wiedzą, dzwonią do kancelarii. Panie Jacku, o co chodzi z tym wszystkim? Szanowni Państwo, ja Państwu pokażę tylko, żebyście Państwo wiedzieli, e, jakie dekrety Nie były zamieszczone na stronie internetowej, oficjalnej stronie, nie prywatnej stronie absolutnie, tylko internetowej stronie kancelarii pre-, pana prezydenta. Szanowni Państwo, e, no tutaj mianowicie hmm, jest dekret prezydenta o rejestracji firm, firm. Proszę Państwa, czekali na to ludzie suwereni. Od trzech lat słyszę, odbieram telefony i słyszę, kiedy będzie można rejestrować firmy, żeby normalnie zacząć gospodarzyć, żeby normalnie zacząć pracować, funkcjonować, żeby podnieść tą gospodarkę. My wiemy doskonale, że komuś zależy na tym, żeby to nie funkcjonowało. Nie wiadomo komu, tak? E, Szanowni Państwo, czyli jest o rejestracji firm, e, jest dekret, e, to wszystko są jeszcze z lipca dekrety podpisane przez prezydencję, przez prezydenta e, o fundacjach, powołaniu i powstaniu fundacji. Można, można, proszę Państwa. Jest dekret również o prawodawstwie medialnym. Właśnie to niektórych chyba boli za bardzo, tak? Jest dekret, który mówi dokładnie o tym, że media są państwowe, krajowe media publiczne, radio, telewizja, prasa stanowiące własność Skarbu Państwa. I szanowni Państwo, e, już wypowiadał się tutaj jeden pan z, z radia, nie wspomnę jakim, że panowie kancelarzyści chcą pieniędzy za to, że i ustosunkować, że media publiczne. Nie, my nie robimy tego dla jakiejś własnej przyjemności, proszę Państwa. To wszystko jest. Jest dekret. No i oczywiście aż trzy dekrety, proszę Państwa, o odwołaniu gwardii. Dlaczego pieniądze są zbierane na gwardię? Dzisiaj zadzwonił do mnie pan i powiedział, e, dlaczego ja mam na jakiś warsztat mechaniczny płacić pieniądze? Proszę Państwa, jedynym w tej chwili funkcjonującym numerem konta jest ten na trzydzieści osiem rozpoczynający się. Także, proszę Państwa, ja dzisiaj dyktowałem kilka razy kilku osobom to. Wydzwaniają jakieś ludziki śmieszne do suwerenów i mówią, żeby wpłacać na Z H P, na radio, na gwardię. Szanowni Państwo, po co to rozbijać? Po co to rozbijacie? Niszczycie. I to chyba jest takim zamiarem, żeby zniszczyć to wszystko. Żeby to, co zrobił pan prezydent do tej pory, wszystko jednym ciosem, żeby to wszystko niszczyć. Rozdzielacie naród. Nie dość, że jest podzielony, to jeszcze rozdzielacie, rozczłonkowujecie. To nie jest powstawanie nowego przez pączkowanie, tylko to jest niszczenie, deptanie tego wszystkiego. Szanowni Państwo, na to zgody nie ma. To, co w tej chwili się wyrabia, to jest w ogóle skandal. Ignorancja totalna. Szanowni Państwo, Uważam nawet, powiem tak, że niektórzy chyba czekali, aby prezydenta uwięziono, bo właśnie mają swobodę tego typu ruchów. Mówią nie, bo nie, robią swoją własną piaskownicę. Szanowni Państwo, nie może do tego być. Nie może. To jest w ogóle niedopuszczalne, to co się dzieje w tej chwili. Odnoszę wrażenie, że jest robione wszystko, żeby zniszczyć pracę prezydenta. Tyluletnią pracę prezydenta. Po co? Na co? Można sobie odpowiedzieć. Oczywiście, dla kogo wszyscy pracują, tak? Nie wiadomo. Ci, którzy niszczą to wszystko. Dla małych czapeczek? Dla agentur? Do kancelarię, do, na kancelarię tutaj ktoś mówił w radiu, że jest agentura, pracuje i tak dalej. Szanowni Państwo, dotychczasowe władze przy prezydencie, która był poprzedni szef kancelarii, no to można się tylko domyślać, ale to jest wynik tej pracy, trzyletniej ponad pracy czyjejś, aby prezydenta tam umiejscowić, gdzie prezydent jest, żeby to wszystko zniweczyć. Prezydent ostatnio powiedział, że jeżeli będzie zamknięta kancelaria, to ja już nie będę miał siły odbudować tego wszystkiego. Więc dlatego ja powiedziałem po raz ostatni, mówię, będę walczył do końca, do końca będę walczył, aby kancelarię utrzymać. Suwereni, podnieście się z kolan, spójrzcie na oczy, przetrzyjcie te oczy. Ja wiem, że prezydent was nazywał i też od baranów, ale ludzie, obudźcie się wreszcie, zobaczcie, co się dzieje. To jest nieprawdopodobne. Manipulują wami nie tylko w mediach, telewizji, ale też wielu suwerenów. Nie może być czegoś takiego, że jest państwo w państwie. Rozumiem, mogą być inne odłamy polityczne i tak dalej. Zawsze są w każdej, prawda? Jest opozycja i tak dalej. Nie ma problemu. Tylko jeżeli dzisiaj ktoś mi mówi, że robi to dla, dla dobra prezydenta, to ja się pytam, którego prezydenta? Mencla? Nie wiem, który ma być? Dlaczego w jakimś radiu jest mowa, że wspaniały człowiek, że tak dalej? Proszę Państwa, o co tu chodzi? Przecież my mamy prezydenta.